Witam, widzowie. Mała podpowiedź, co będę nagrywał, gdy będę miał laptop i gdy będziemy na nim grać. Garten of Banban. Pierwsza część oraz druga część, trzecia część i czwarta część. Z szóstej oraz piątej jeszcze nie dodali, ale są już zapowiedziane przez twórców. A twórcy nazywają się Euphonic Brothers, czyli po polsku Eufoniczni Bracia. Będzie jeszcze też Poppy Playtime Chapter 1, Chapter 2. Ma być też chapter trzeci, ale jeszcze nie wyszedł. Wyjdzie w ten rok, gdy będzie zima, ale teraz jest jesień. Wiecie? Dajcie znać w komentarzu, czy wiecie, czy wiedzieliście, czy nie wiedzieliście. No, więc jeśli chcecie, żebym wam nagrał te cuda, dajcie łapkę w górę i subskrypcję. No, to polecam każdemu tę łapkę w górę i subskrypcję, ponieważ będzie mocno. Kumacie? O, będziemy jeszcze cheatować. Cheatować to jeszcze się nie nauczyłem, ale biorę lekcję cheatowania. Będzie mi potrzebna apka, ale spokojnie nagram to. Oczywiście. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję i napiszcie w komentarzu, czy wiedzieliście, że teraz jest jesień. Bo ja mam urodziny w lato i mam 8 lat. Czyli znaczy, że nagrywamy za rok. A za rok będę chodził do trzeciej klasy. A gry za pieniądze będą za 5 lat. O, za 5. No. Właśnie tak, za 5 lat. Bo będę miał wtedy 13.